Za jakie grzechy? Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie, że Dracula trzy D, oczywiście o tym filmie Dario Argento mowa, wyobrażałeś sobie kiedykolwiek, że Dracula może się zmienić w sowę, szczura, <laughs> wilka, modliszkę, mucha albo karalucha? Wampir. Po prostu jak zacząłem oglądać ten film, to mówię, ja cię kręcę, ja co to w ogóle jest? No ale słuchaj, dobra, po, powolutku. Mam jakiegoś kolesia, no i wiesz, no i on tam w porządku, Dracula go, czy tam jego dziewczyna go, dobra, gryzą go, dziękuję bardzo, no i potem ona przyjeżdża, jest wszystko super i w ogóle, ale w międzyczasie pokonują, pokonują yy, Dracula, bo w ogóle zdradzam fabułę od A do Z, bo zapomniałem ci powiedzieć, bo taki ten film bardzo, bardzo piękny. No i yy, pokonują yy, Drakulę i wszystko jest super, dziękuję bardzo, koniec, kropka. Zacznę może od, od początku. Yy, w ogóle zaczęli ta scena, gdzie on tam yy, jako modziol yy, widzi te dwie czarownice. Przecież to było kręcone kalkulatorem. Ja pamiętam lata dziewięćdziesiąte, jak chłopaki chodzili z takimi wielkimi kamerami i kręcili wesela. Przecież to było taki majstersztyk w porównaniu z tym, co tutaj było. I mówię, ja co tam się podziało? Jak to można było w ten sposób to ogarnąć? Przecież to nie wygląda w ogóle dobrze. No ale dobra, nie wygląda dobrze, ale fabuła w ogóle. No to, że będzie Dracula, że będzie Transylwania, no to każdy oczywiście wiedział. Nikt się nie spodziewał czegokolwiek innego. No ale potem oni mieli wsiąść na łódkę do tej, do, do Anglii, tam miała się dziać rzecz, miała być Renfield i tak dalej, ale Argento stwierdził, nie, nie, musi być lepiej, my wymyślimy to lepiej, będzie ciekawiej, bo po prostu chciałem to zrobić. Zrobimy Drakulę trzy D, będzie super i zrobimy go po swojemu. Swoje, po swojemu rzeczywiście wymyślimy sobie elegancką, piękną fabułę, no i będzie, będzie cudownie. No i wtedy właśnie zaczęło się wszystko, bo okazało się, że Dracula, no z tego co ja pamiętam, a czytałem Drakulę, widziałem Drakulę jednego, drugiego, piętnastego, no to Dracula mógł się zamienić w, w nietoperka, mógł być, mógł być Batmanem i no i to tyle. Ale żeby być modliszką, wilkiem, i wiesz, wilki sobie po w ciągu, w ciągu dnia elegancko tutaj słoneczko świeci, uuu, cześć w ogóle, ziomek, hej, witam cię bardzo serdecznie, cześć Mikołaj Kopernik, a on w środku lasu. Teraz myślę, ale zaraz, ale coś tutaj w ogóle nie gra, nie? Ty, w pewnym momencie stwierdzają go, okej, bo przyjechał Van Helsing oczywiście, musiał przyjechać Van Helsing, będziemy go killim, nie? No to dawaj, nabijamy te, bierzemy, bierzemy srebrne kule, nabijemy je czosnkiem. A z jakim czosnkiem? Przecież srebrne kule i czosnek to zna wilkołaki. A tutaj mamy zwykłego wampira, wiesz, wiesz, kołek osinowy, go w serducho i dziękuję bardzo. No po prostu to jest taka bzdura na bzdurze. Ja jestem przyzwyczajony do, do tego oczywiście, że filmy Dario Argento to tak fabuła niespecjalnie. Jakiś tam powiedzmy, to jest tak, że mamy, a wiesz, pociąg z miasta A do, do, do miasta B, tak? I po drodze coś się... I to wszystko. Mamy fabułę. I ta fabuła niespecjalnie jest istotna, ale to, co się wydarzy po drodze, ma być istotne. Także rzeczywiście zawsze było w filmach Daria Argento, a przynajmniej w tych, których ja widziałem, a widziałem ich kilkanaście. No i rzeczywiście mi to nie przeszkadzało, ale to, co się działo po drodze, było zawsze fajne, bo tu się działo, wiesz, tu była akcja, tutaj się yy, Jucha lała i tak dalej, i tak dalej. Było ciekawie, było zaskakująco, było intrygująco. A tutaj jest... Ja po prostu tego się nie da oglądać, uwierz mi. Tutaj mam wynotowane ciekawostki i jest tylko jedna pozytywna. Chociaż film miał nawet całkiem sensowny budżet, bo sobie sprawdziłem siedem, siedem milionów siedemset tysięcy dolarów, więc no jak na takie kino nie najgorzej, co nie? No ale dlaczego? Bo pewnie stwierdził Dario Argento, nie no to musi być rzeczywiście w trzy D i tak dalej. No więc fabularnie jest, jakby to powiedzieć, postacie. Tomasz Kretschmann w roli Drakuli. O ja pier, to boli. Jak ja go oglądam, jak ja patrzę na niego, to sobie myślę, facet naprawdę z których, z których trudnych spraw ty żeś, żeś jak to się nadziało w ogóle, co? Ile żeś tych mięsnych jeży, mię, a co, z Republiki ci wywalili, z T V Republika, tak? I, i, i musiałeś, normalnie masakra. Oczywiście pojawia się Asia Argento, gwiazda wielka, no tylko i wyłącznie w filmach u, u ojca. Zresztą ginie tutaj w ogóle pierwszy film, a ona odkłada łyżkę, czyli czy to nie był ten film? A zresztą to nie ma znaczenia przy okazji tej produkcji, bo to jest po prostu rewelacja. Także y, jakiekolwiek, no nie ma znaczenia, czy weźmiemy y, Renfielda ewentualnie, jego kobietę, czy tam jakichś y, wioskowych głupków z, z, z tej wsi zabitej dechami, no nic, naprawdę nic nie ma znaczenia, bo oni są tak cudowni, ale my nic nie możemy zrobić, bo ciu, ciu, zam, zamknij, ciu, ciu, bo Dracula, słucha, Dracula, patrz, karaluch jest, to jest Dracula? A jak był, to już go nie ma, co nie? Tu jest teraz motyw, na którym się chciałem skupić chwileczkę dłużej, więc uwaga, będzie, będę mówił. Efekty wizualne. Wyobraź sobie, że jest taka jedna scena, kiedy, no wiadomo, tam, to jest, to jest wiek tam osiemnasty, siedemnasty, szesnasty, piętnasty albo któryś, niepotrzebnie skre-, niepotrzebne skreślić, a może dziewiętnasty nawet. No więc on, oczywiście przyjeżdżają pociągiem, tak, kolej parowa, wiadomo, parowóz i tak dalej. No i wysiadają, wysiada ta, ta z tego pociągu i w porządku jest super, to para leci. Tylko jak sobie przyjrzysz dokładnie, to to nie jest pociąg, tylko to jest zwykła kawiarnia jakaś, która była, po prostu był pociąg i przerobili na kawiarnię. Para, która tam się unosi, ona jest tak nałożona, że to nawet w Paincie by nie było zrobione. Chyba że, jeżeli pamiętasz, wieki temu całe był Windows trzy na dyskietce, takiej wiesz, malutkiej, to tam może było zrobione. Po prostu jak na to patrzyłem, to mówię, ja pierdolę, no po prostu daję to mojej córce, mojej trzynastoletniej córce i ona robi lepsze animacje w tym momencie, na tym zwykłym komputerze, a nie, że ma budżetu prawie osiem milionów dolarów i, i to jest zrobione w, w ten, w ten deseń. No więc to jest po prostu koszmar, to jest koszmar. Jeżeli myślisz, że to jest y, top of the pop of, of the shit, no to się mylisz bardzo, bo potem sobie wyobraź, jak pięknie na przykład można mm, pokazać karalucha, albo jak Dracula się tam zbiera z pięćdziesięciu tysięcy modliszek i robi się jeden, albo się przemienia w coś. Tak się zastanawiałem w ogóle, ile oni naćpali, żeby rzeczywiście takie wymyśleć, bo no ja po trzeźwemu nie dałbym rady, naprawdę, tak chyba, że chyba żeby tak, wiesz, Jedna butelka na pięciu, ale czterech nie przyszło. Do tego dodatkowo wziąć jakieś trzy browary, opchnąć i jeszcze gdzieś tam Amarena z... Gdzie jest Amarena? W Biedronce, tak? O, o Biedronce śpiewał letni chamski podryw. No i wtedy może jakoś to by się rzeczywiście dało wymyślić, ale inaczej no to się nie da. Jak mówiłem wcześniej, jest jedna rzecz, która mi się bardzo mi się podobała, bardzo mi się podobała, a jest to scenografia. I akurat do tego mnie Dario Argento przyzwyczaił, że tak naprawdę nieważne jak chujowy jest film, nieważne jak beznadziejne jest to, co się dzieje, to, co jest pokazywane, u niego scenografia jest zawsze dobra, zawsze piękna, jest to ładnie, ładnie pokazane, wycyzelowane i rzeczywiście pokazuje nam kolory, które chcemy, to wszystko jest dobrze odzwierciedlone. Więc tutaj nie jest inaczej. Widocznie akurat po tych wielu latach tworzenia filmów stwierdził, nie no przynajmniej jak oni będą oglądali, to niech to wygląda, wygląda dobrze. Jak już mówiłem wcześniej, film jest w trzy D. No ja na szczęście, albo na nieszczęście, to już zależy od tego, jak, jak ty myślisz. Na pewno na szczęście byłoby, jakbyś wziął tą recenzję, udostępnił w tym momencie na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie, niech ludzie wiedzą, czego nie oglądać. W każdym razie ja tego filmu w trzy D nie widziałem, miałem tylko zwykłą, zwykłą wersję dwa D dla widoków, <laughs> ale i to i tak mi wystarczyło, bo rzeczywiście po obejrzeniu tego filmu stwierdziłem, o nie, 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 ja już mam dosyć, ja już nie chcę tego rzeczywiście oglądać się nie da, bo to rzeczywiście nie da się oglądać, bo tutaj nie ma, nie ma nic, nic dobrego. W ogóle, skoro mowa o technikaliach, jak sobie przyjrzysz się, sceny nocne były kręcone w dzień, co akurat no, nie jest czymś chojowym. Jest niestety czymś y, spotykanym bardzo często. Zarówno przy okazji y, małych budżetów, jak i wielkich filmów. Popatrz sobie na Robin Hooda Ridleya Scotta, tam akurat też było kręcone w noc, nocy w dzień. A skąd widać? Bo po prostu ta noc jest taka niebieska. I to akurat jest specjalnie y, zrobione w ten sposób, że to tak ma wyglądać, ale to wygląda tandetnie, beznadziejnie. I to, że Ridley Scott coś robi, to nie oznacza, że my też to musimy robić, a Dario Argento widocznie się zapatrzył. Muzyka. <laughs> O ja cię, uszy mnie bolały, naprawdę uszy mnie bolały. I tutaj rzeczywiście, wiem, tak, oczywiście u Dario Argento muzyka, swoje, film swoje, nie ma sensu, się nie zgadza, ale jak się łączy, jest cudnie, jest fajnie. No tak, zgadza się, ale nie w tym filmie, nie w tym filmie. Tutaj po prostu to jest tak tandetne, że szkoda gadać. No kamera to już mówiłem, wiesz, przy tym, czekaj, jakiś taki wezmę stary, stary telefon. O, proszę bardzo, mam telefon, którego używałem tam gdzieś w okolicach dwa tysiące trzynastego. Taki, taki, o, taki Samsung, taki widzisz tutaj piękny, super i tak dalej. To on na pewno ma dużo lepszą kamerę niż to, którym było kręcone. Ja to jest prawda, nie mam kalkulatora, żeby ci pokazać, czym on był kręcony. Wilk Wampir, no to, że w ciągu dnia to, to oczywiście mówiłem. No kolejna rzecz, do której mnie niestety yy, taki twórca jak Dario Argento przyzwyczaił, to dubbing. Dubbing jest... <laughs> Nie wiem, czy było dane ci kiedykolwiek zobaczyć filmy kung fu, ale nie takie jak filmy kung fu teraz, że Jackie Chan wychodzi i robi siup siup, tylko takie z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, gdzie tam bardzo często dźwięk się nie zgadzał z ruchem ust. I dokładnie tak jest tutaj, no to jest po prostu e, porażka. No niestety Dario Argento przyzwyczaił nas do tego, że on kręci filmy albo bez dźwięku w ogóle, bo nieraz e, Przychodzili ludzie na, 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 na plan i tak, a mikrofon gdzie? No nie ma, bo i tak ci będziemy dubbingować na angielski, na włoski, na rumuński, na polski, na serbsko-chorwacki. No i to mnie przyzwyczaiło do tego, ale to, że akurat y, tak się to pięknie wszystko nałożyło, to akurat koszmar. No i powiem ci tak, film, powtórzę się, juch, film miał budżetu siedem przecinek siedem miliona dolarów i zarobił. Pewnie, że tak, bo to jest w końcu film Dario Argento. Zarobił sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów. Jedną dziesiątą nawet nie, bo to byłoby wtedy siedemset siedemdziesiąt tysięcy dolarów, a ten tylko sześćset siedemdziesiąt trzy, nie uwzględniając, chociaż tak naprawdę ile musiałoby być marketingu przy tym. No załóżmy, że wydali dwa, dwa dolary na marketing. No to film, budżet siedem milionów siedemset tysięcy i dwa dolary i zarobił tylko sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące. Mówię, ja pie... Po prostu tego się nie da oglądać. Kto to wymyślił? No i ten film, ja w ogóle no czekałem, czekałem na, na, na coś takiego, gdzie będę mógł y, troszeczkę pobluzgać, no bo dawno już nie było jakiegoś, wybieraliście mi dobre filmy w tych, w tych kultowych horrorach, no ale akurat niestety trafiło się, że, że, że i w Z, i cały misterny plan też w Z, że akurat musiała wjechać bluzgana. No zdarza się, zdarza się, no powiem ci tak, no nie mogę ci polecić tego filmu. Jeżeli jesteś z bokolem, jeżeli lubisz się męczyć, torturować i tak dalej, i tak dalej, pewnie obejrzyj sobie normalnie. Na dodatek sobie weź tępą żyletkę i albo inaczej. Tutaj obejrzyj ten film, a tutaj gdzieś sobie włącz film Patryka Vegi, to akurat będzie w sam raz, będzie dodatkowa tortura. Bo ten film jest tak, że tutaj się nic, naprawdę nic nie zgadza. Na koniec wzięli te Drakulę, tam y, poczęstowali go złoto, <laughs> srebrną kulą, te wa- wampira srebrną kulą z czosnkiem normalnie, wiesz, czosnek, mieli, mieli ten prymat, czy coś tam posypali, siup, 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 wyskoczyła Magda Gessler z takimi pięknymi włosami jak moje, pff, co to jest, co to jest, no i wszystko. No i ten nie żyje, potem się okazuje, że jednak dajemy, dawaj, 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 lecimy tutaj na, na ten, Do, dorwać trzeba Gesslerową. No masakra. On chyba myślał, że będzie druga część. I tak się zastanawiam, jeżeli on myślał, że będzie druga część, no to on musiał być nieźle zrobiony. Naprawdę to jest facet, który dał nam e, Suspirię, dał nam Tenebrę i dał nam Dracula trzy D. Więc e, nie, nie, dziękuję bardzo, nie chcę. Nie chcę, nie chcę więcej. Na szczęście jest to ostatnia recenzja Dario, filmów Dario Argento, jaką nagrywam. Póki co, bo może mu się przyjdzie mu do łba, że zrobi tak jak Szczęsny i wróci z emerytury i powie, a to ja nagram jeszcze jedno, bo widziałem, Skruchowi się podobało Suspiria sprzed tam trzydziestu czy czterdziestu lat, a to specjalnie zrobię mu jeszcze jeden GIALLO i znowuż będę musiał e, obejrzeć piękną e, twórczość, no ale wiadomo jak to jest. Przepraszam cię bardzo, drogi Lincolnie, który to montujesz, no ale niestety nie jestem w stanie nic e, bardziej pozytywnego. A może mam coś pozytywnego na temat tego, tego filmu? Jest! Mam! Jest! Udało się. Rutger Hauer. Rutger Hauer, znany aktor, e, pojawia się, a pozytywem jest to, że Van Helsing w książce jest Holendrem. I według I M D B, na które się powołuje, jest to pierwszy raz, kiedy prawdziwy Holender, czyli Rutger Hauer, gra Van Helsinga, który był prawdziwym Holendrem. Tak to do tej pory się nigdy nie zdarzyło, wiesz. No ale też już zdarzyło się Rutger Hauer jest, jest, jest Holendrem, gra Van Helsinga, a Kretschmann gra Drakulę. Zdarzyło się w filmie kilka lat wcześniej, że Rutger Hauer grał Drakulę, a Kretschmann grał Van Helsinga. Wiem, że to jest chujowa informacja, no ale nawet szukając czegoś, żeby tą, tę recenzję urozmaicić, takie piękne, naprawdę takie perełki wynajdowałem, więc, więc bardzo przykro, ale musisz, musisz mi, mi wybaczyć, nawet patrz, nawet włosy mam czyste, kurde, powinien mieć jakiś taki fajnie, grzyd, brzydko uwalony, to by się tak kleiło, a tak to, tak to się nie da, no ale życie, e, no, życie, po prostu życie. Jeżeli lubisz takie, takie bluzgane recenzje, tutaj na Tilisie jest ich mnóstwo, a tutaj jest kanał Lincolna. Zobacz, co tam się u niego dzieje, bo rzeczywiście fajnych materiałów jest mnóstwo, a ja chyba, no to prawda, mam herbatę, co nie, no niestety, wolałbym, żeby było coś mocniejszego, no ale dobra, coś mocniejszego będę za chwilę. Już idę, idę się znieczulić.